Uprawę Edamso prowadzę w miejscowości Brudzew. Odmianę tą doceniam za wyrównanie w gronie i przede wszystkim wielkość, zarówno na eksport, jak i na rynek polski. Bardziej pożądanym owocem jest podwójne B, a ta odmiana takie owoce właśnie ma.
Odmiana Edamso jest łatwa w uprawie i wprowadzeniu, ma stabilny wzrost i owocowanie. Charakteryzuje się wysokim plonem wczesnym i całkowitym.